Ja, ja zielony sweterek ma przy mównicy.
Mamy się.
Czemu nie ma Emila Grina dzisiaj na spotkaniu? E, bo nie żyje.
Ten to przy mównicy stoi taki sweterek.
Iwan, ty mi nie przypominaj.
Dobra, idziemy, bo nie będziemy trzymać tego jak długo reszta.
Wszyscy w lewo wzrot, marsz.
Jaka ekipa idzie.
Co P dwa P? Masz coś do nich?
Dobra, gruby, zamknij się.
Niech są gruby.
Dzień dobry panu, dzień dobry.
O kurde, zakaz wejścia.
O kurde, choinkę widzę, choinkę widzę. Prezenty będą.
Jakie jajo,
Piękne przecież.
Co jest?
Kurde. Mogę się przysiąść?
Ja chcę obok szefa się.
No nie no.
Nie mogę usiąść.
A patrzę, podglądam sobie właśnie wyniki.
Jak ja wstanę i ci zdzielę
I tak naprawdę walka jest, jeden głos może zadecydować o tym, kto zostanie wybrany. Także zachęcam wszystkich do głosowania.
Nie mów tak nawet.
O! Proszę nie. Proszę nie, Fiodor.
No bez kitu, że Fiodor, kurde.
Albo zaczniemy w sumie sobie od szeryfostwa. W szeryfostwie funkcjonariuszem miesiąca grudnia zostaje Mike Ray.
Brawo.
Więc jeżeli jest obecny tutaj, to zapraszamy.
Mike Ray. Mike Ray, Mike Ray.
Mogę wyjść? Przepraszam, przepraszam, przepraszam.
Co jest?
Jest, jest Mike Ray.
Gdzie idzie?
Mike Ray.
Na pewno było, jest. Witam, witam, Mike Ray.
Przepraszam.
A z Departamentu Policji funkcjonariuszem miesiąca zostaje nie kto inny, Niepowtarzalny,
Fiodor. Fiodor. Fiodor.
Specjalny,
Czyli Fiodor.
Lekko upośledzony.
Lubiący w karty.
Lubiący pejsy w kardy, podania do słowu, przy kości, sto osiemdziesiąt dwa Fiodor.
Fiodor. O nie! Kto na niego głosował?
Sporą przewagą głosów.
Naprawdę miał tak dużą przewagę głosów nad resztą. Fiodor, idź tam po lewo. Twoje.
Co każdemu dwadzieścia P S K wysłał, no co, i dlatego na niego głosowałem.
Piotr nie.
Ja bym nie chciał nagrania z Botykama ostatnio z celi pokazywać.
Nagrody dostaniecie, myślę, jutro.
No, Jak się wyzywał.
Za to.
Cicho, cicho, cicho.
A, w sumie to może powiem, jaka to nagroda będzie. To zanim ten, to unikalne radiowozy dostaniecie na miesiąc.
O.
Patrol ze mną.
No!
Na miesiąc.
Jakie?
No na miesiąc do wyboru kolejnego.
Cały miesiąc, styczeń, będziecie mogli się poruszać radiowozami, które będą wasze personalne.
No tak.
No i dziękujemy za udział wszystkim i zapraszamy do starania się, aby wygrać w styczniu.
Na dół, pan...
Łezka.
No i chyba możemy wrócić teraz do freestylu, który tutaj był zapowiedziany teraz.
W
I jest dobry
Sferu pierdolony.
Z ciebie jest kutas. To czwarty miesiąc, kurwo, wiesz, że jesteś modem, a nie psem. Więc jebać ciebie dziś, murzynie ty.
się zmieniło.
Z Wrocławia jesteś, a nie z jakiejś wsi. Przyszedł dziś miłości czas, wciąż z egzameną pełny gaz. Chuj ci w spodniach dzisiaj brzmi. Z Janczera starą wtedy. Z Janczera starą wtedy.
Wszyscy razem!
Finał ty znasz.
Disney Janczar.
Nie! O,
O.
Fiodor.
Nie Amerykę.
Piotr teraz
Cicho, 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 cicho.
To wypieści jej muszelkę i wyrucha za dnia. Janczar, może wolisz jej minetkę? Ty potrafisz to też.
Jest najlepszy.
Amelka ma cipkę jak Rozer.
Co do mnie porównanie?
To są godnie z nieletni.
Daj mi.
No ja, fajerwerki.
Jakie mózgi wybuchły.
Nie. Nie można dłużej.
User disconnected from your channel.
Ja bym poświęcił auto.
Ej, przy którym samochodzie jest bomba?
To jest...
Fotki pstrykaj, fotki! No git.
Poświęcimy go w imię pamięci Emila Greena.
O!
W imię pamięci Emila Greena.
Uwaga, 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 uwaga!
Spoczywaj w spokoju, Emil. Emil!
Emil. Rekonstrukcja.
Rest in peace.
A to teraz musimy się strzelać!